Jest jeszcze jedna metoda pozbywania się problemu z zatkanym filtrem, mianowicie dziurawienie. To jest chyba najgorsza metoda z możliwych, jaką można sobie wyobrazić. Dziurawienie może mieć jedynie taką zaletę, że jest najtańsze. Nie musimy ingerować w oprogramowanie sterujące pracą silnika, bo w zasadzie robiąc dziury oszukujemy czujnik różnicy ciśnienia, oszukujemy czujnik temperatury. Mimo tych dziur i poprawienia jako tako przepustowości, sterownik silnika i tak będzie przechodził w tryb aktywnej regeneracji. Niezbyt często, na pewno poprawi się w jakimś stopniu sytuacja z częstym dopalaniem, ale nie do końca. Druga kwestia, wszystkie spaliny będą trafiały przez te dziury w otoczenie, czyli tak jakby filtra nie było. Więc tutaj w takiej sytuacji, jak ktoś ma podziurawiony, to już lepiej go wyrzucić. Jeżeli dziury będą na tyle małej przepustowości, że ciągle będziemy generować nadmierną temperaturę i sterownik będzie musiał redukować nam dawkę paliwa ze względu na zabezpieczenia, które posiada, żeby termicznie nie uszkodzić silnika i filtra, to oczywiście ciągle będziemy jeździli na takiej granicy maksymalnych temperatur, co też wpływa niekorzystnie i na silnik, i na turbo, i na filtr. Kolejną kwestią będą dziury, które w filtrze mogą być zbyt wąskie i te kanały, które przebiją filtr na wylot, okażą się zbyt mało skuteczne i po jakimś czasie zostaną zatkane. A najgorzej w przypadku, kiedy pojawi się jakaś usterka wpływająca na spalanie paliwa w komorze spalania, wygeneruje nam się nadmierna ilość zadymienia sadzy w spalinach i bardzo szybko ta sadza nam zatka te dziury, które zostały zrobione w filtrze. W tym momencie stracimy zupełnie przepustowość, zatka się wszystko tak jak przy zupełnie zatkanym filtrze. Czym to grozi? Każdy może sobie wyobrazić. Stąd też zachęcam jeszcze raz wszystkich bardzo do tego, żeby o nasz filtr cząstek stałych w samochodzie dbać, żeby samochodem jeździć często, jak najczęściej, to możliwe oczywiście nie na siłę, po trasie z wyższym obciążeniem, tak żeby wygenerować odpowiednią temperaturę, odpowiednio wysoką temperaturę na układzie wydechowym i filtr samoczynnie doczyścić.